Nie ukrywam, najbardziej marzył mi się medal Mistrzostw Świata, bo ostatni raz to już zdobyłam naprawdę dawno, daw-, dawno temu i tak chciałam sobie przypomnieć te, te chwile. No ale cóż, taki, taki, taki jest sport. Ym, W tym dniu dałam naprawdę z siebie, e, z siebie wszystko. Y, Siódme miejsce na pewno, mm, jest to dobre miejsce, no ale wiadomo, że <laughs> głód zawsze, zawsze, za-, znaczy niedosyt jest i głód cały czas tego, tego medalu e, myślę, że będzie, będzie mi towarzyszył w następnym, następnym sezonie. Także, em, zadowolona jestem z tego sezonu. Teraz we wtorek wylatujemy na, e, na taki turniej Masters Combat Games, który jest organizowany w różnych, em, w różnych dyscyplinach sportu. E, tam wystartujemy, mm, trzy osoby z Polski wyjadą, Radosław Zawrotniak, e, Martyna Synoradzka i ja. Także będziemy trzema reprezentantami, e, szermierczymi, e, Polski. E, System był taki, że to była pierwsza dwunastka z listy światowej, później cztery, mm, cztery dalsze miejsca z kontynentów, także jesteśmy zadowoleni, że znaleźliśmy się wśród, e, wśród, wśród tych dwunastu naj-, najlepszych zawodników, e, szermierczych. Także z-, zobaczymy. Tak myślę, myślę, że ten, ten turniej to będzie takim turniejem przełomowym, bo będzie zamykał sezon, a już tak naprawdę myślami już jestem, e, w przygotowaniach do, do kolejnego sezonu.